Gość poranka.
A dziś jest z nami ksiądz biskup Andrzej Siemieniewski, ordynariusz legnicki, członek zespołu do spraw kontaktów z Polską Radą Ekumeniczną. Szczęść Boże, księże biskupie, witam serdecznie.
Szczęść Boże, witam.
Księże biskupie, kiedy zaczęło się nasze odkupienie?
Odkupienie. To pytanie z całą pewnością łączy się ze zbliżającym się jubileuszem. Przypomniał nam o tym całkiem niedawno papież Franciszek, kiedy nawet przy okazji ogłaszania Roku Świętego 2025 i tak dodał, że nawet ten jubileusz już niedługo się rozpoczynający Roku Świętego odsyła nas do jubileuszu większego 2033. I dodał tam papież Franciszek, że wtedy oczywiście minie 2000 lat naszego odkupienia, a więc i krzyża, śmierci Pana Jezusa, i zmartwychwstania, i zesłania Ducha Świętego, i wielkiego mandatu misyjnego. Idźcie, idźcie i głoście Ewangelię. To wszystko 2000 lat minie w roku 2033.
Ale gdyby właśnie dziecko na katechezie zapytało, ale od czego to odkupienie się zaczęło?
Odkupienie. Odkupienie zaczyna się od tego, że Słowo stało się ciałem, od tego, że w betlejemskiej stajence narodził się wam Mesjasz, Pan Zbawiciel. Jan Paweł II od tego zaczął swoją encyklikę Redemptor Hominis. Proszę sprawdzić, pierwsze zdania encykliki Redemptor Hominis, pierwszej encykliki Jana Pawła II zaczynają się od jubileuszu. Papież mówi, za 2000 lat temu narodził się Chrystus Pan, niedługo będzie jubileusz roku 2000. Minęło lat sporo od tamtej encykliki Redemptor Hominis i znowu mówimy o jubileuszu, tym razem oczywiście o jubileuszu i krzyża, i zmartwychwstania, i zesłania Ducha Świętego.
Księże biskupie, a co jest zwieńczeniem tego odkupienia?
Zwieńczeniem odkupienia jest zmartwychwstanie. Zwieńczeniem odkupienia jest utworzenie Kościoła mocą Ducha Świętego. I prawdę mówiąc, zwieńczeniem odkupienia jest ewangelizacja. Bo dopóki do kogoś na świecie nie dotrze dobra nowina, to odkupienie, owszem, przez Pana Boga dokonane, ale jeszcze nie dotarło do tego oto konkretnego człowieka, który mieszka tu na sąsiedniej ulicy Warszawa-Praga, albo mieszka po drugiej stronie Wisły, albo mieszka w Ganie, czy w Ugandzie, czy w Moskwie, czy w Berlinie.
Czy w Berlinie?
Tak.
No właśnie. Księże biskupie, ale ksiądz biskup do nas nie przyszedł z pustymi rękami. Ja mam tutaj, można powiedzieć, że takie pomoce naukowe, prawda? Mały folder i tam podpowiedź, a raczej taka przypominajka dla każdego z nas. To są symbole tego święta odkupienia?
To są symbole, ale może zanim przejdziemy do symboli graficznych, to powiem o moim niezwykłym doświadczeniu sprzed pół godziny. Siedziałem sobie przed katedrą Warszawa-Praga na ławeczce, ciesząc się piękną, słoneczną pogodą, spoglądałem na dzwonnicę wieży katedralnej i wyobraziłem sobie, jak to 100 lat temu, kiedy jeszcze wszystkich możliwych urządzeń nie było. Dzwonnik ciągnął za sznur, aby ogłosić nowinę całej dzielnicy. Wiemy, jak to wygląda. Najpierw jakiś taki nieśmiały dźwięk z tego dzwonu się rozlegnie, jeden, drugi, a potem coraz mocniej i mocniej, aż w końcu dzwon się rozkołysze.
A potem już donośny, tak?
Otóż, kiedy patrzyłem na tę dzwonnicę, na tę wieżę, pół godziny temu uzmysłowiłem sobie dokładnie tak dotarła do mnie dobra nowina o roku 2033. Otóż jestem sobie w styczniu tego roku, 6 miesięcy temu, w Ugandzie. Przemawiam do sióstr karmelitanek, a rzuciłem hasło 2033 jubileusz, a siostry się śmieją ze mnie. Mówią, my wiemy, jubileusz, 2000 lat, to u nas to już znana sprawa. Przemawiam potem na kongresie charyzmatycznym. Wystarczyło hasło rzucić, jubileusz 2033. Ludzie pokrzykują, my wiemy, wiemy, o tym już u nas była mowa. Miesiąc później byłem w Krakowie na spotkaniu animatorów, międzynarodowym spotkaniu animatorów jubileuszu 2033 roku, 2000 lat naszego odkupienia. I nagle się dowiaduję, że są ludzie z Filipin, którzy chcą, żeby koniecznie im napisać zaproszenia, bo oni muszą być na tym kongresie. I z Chin, i ze Stanów Zjednoczonych, i z Argentyny, i z całej Europy. Dzwon zaczął się kołysać. W kwietniu byłem w Ganie na spotkanie Globalnego Forum Chrześcijańskiego i co ja widzę? Jednym z mówców jest główny animator jednego z nurtów jubileuszowych. Ten nurt nazywa się Jesus Celebration 2033 i przemawia do przedstawicieli wszystkich możliwych wyznań. Tu jest ten wątek ekumeniczny, który pani redaktor wspomniała na początku. Dzwon zaczął się kołysać i rozkołysał się na dobre od chwili, kiedy, przypomnijmy sobie, co się wydarzyło w marcu naszego bieżącego roku 2024 roku. Co się wydarzyło? Episkopat Polski na zebraniu konferencji episkopatu ogłosił, że rozpoczynamy wielką nowennę 2033.
A potrwał ona tylko 9 lat, tak?
To bardzo dobitnie podkreślił przewodniczący konferencji episkopatu, arcybiskup Wojda, mówiąc, 9 lat. Aż 9 lat, czy tylko 9 lat? Nowenna, nowenna, która przecież nie jest czasem oczekiwania, nie polega na tym, żebyśmy patrzyli w kalendarz i wyrywali kartki. O, ile to jeszcze czasu zostało? Jeszcze 9 lat.
To w czym nam ta nowenna, księże biskupie, pomoże? Widziałam, że tam są wątki związane z Matką Bożą, z Maryją. Sporo tematów. Mhm.
Arcy ważne pytanie. W czym nam pomoże nowenna? Najpierw przypomnijmy sobie, że słowo nowenna jest słowem biblijnym, pochodzi z Pisma Świętego, pochodzi z pierwszego rozdziału Dziejów Apostolskich. Od czasu, kiedy Pan Jezus wstąpił do nieba, apostołowie wpatrywali się w niebo i przyszedł anioł i co im powiedział? Mężowie galilejscy, dlaczego wpatrujecie się w niebo? Nie wpatrujcie się w niebo. Poszli do wieczernika i czekali. Na co? Na Ducha Świętego. Czekali dokładnie 9 dni. Pan Jezus wstąpił dnia 40, 50 dnia,
A, to nowenna dziewięciodniowa też jest znana, prawda? Tu 9 lat.
a tu 9 lat. I zabrzmiało już to wielkie uderzenie dzwonu, które ma się w sercach rozlec. Papież Franciszek, to jest bulla, spes non confundit. Wzywa nowenna ma służyć nie do tego, byśmy wpatrywali się w niebo, bo przyjdzie anioł i nam potrząśnie. Mężowie, galilejscy, Izraelcy, czemu wpatrujecie się w niebo? Nowenna służy do tego, żeby usłyszeć też z wielką mocą, że w roku 2033 minie też 2000 lat od chwili, kiedy Pan Jezus powiedział: idźcie, idźcie na cały świat, idźcie i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Rozglądamy się po świecie i co? Spełniło się? Każdy człowiek już usłyszał Ewangelię? I Warszawa, Praga na ulicy Floriańskiej?
No myślę, że tutaj tak, ale w innych miejscach na świecie nie jestem pewna.
I po drugiej stronie Wisły, i w Berlinie, i w Ganie, i w Moskwie.
Mhm.
Nie każdy. Nie każdy usłyszał. Większość ludzi na świecie Ewangelii nie usłyszała. Dlatego te środowiska, z którymi ja mam kontakt i które rozkołysują ten dzwon mocą Ducha Świętego, kładziemy wielki nacisk na ewangelizację.
Tak.
Nie chodzi o to, żeby czekać. O, jeszcze 9 lat.
Ja myślałam, że to będzie, szczerze mówiąc, świętowanie, celebrowanie. Dajemy sobie spokój, zadanie spełnione.
Tak, jeszcze 7 lat.
A ksiądz biskup nam mówi, do roboty, idźcie.
No zróbmy festyn. Zróbmy festyn, jeszcze 5 lat, jeszcze 3 lata, to dopiero za rok.
Tak.
O, teraz może coś zacznijmy, bo to już za miesiąc jubileusz.
Ale mamy czasami taką mentalność, ona się tak objawia. A tutaj ksiądz biskup mówi, że mamy zadanie do wykonania nadal.
Idźcie, idźcie i głoście, idźcie i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Nowenna służy do tego, żeby pilnie rozpoczynać kerygmatyczną ewangelizację. O tym zresztą była mowa wczoraj na konferencji episkopatu, kiedy Arcybiskup Grzegorz Ryś przedstawił całą tą piękną, mocną wizję kerygmatycznej ewangelizacji.
Księże biskupie, ale w związku z tym, że chcemy powiedzieć o tej ewangelizacji, to proszę nam powiedzieć o miejscu w Berlinie, gdzie no to życie sakramentalne, można powiedzieć, rozwija się, jest ta dynamika. Powiedzmy o tym naszym radiosłuchaczom, że jest takie miejsce, że jest taka parafia.
A ja już wiem, pani redaktor spojrzała na mapę przed naszą rozmową i zorientowała się, że Legnica, z której przyjechałem, jest bliżej Berlina niż Warszawy. W kilometrach rzeczywiście tak jest. Ale to słusznie, to bardzo słuszna obserwacja. Proszę sobie wyobrazić, że ja nie tylko spoglądam na mapę w kierunku Berlina, ale tam raz czy drugi byłem. Byłem w bardzo specjalnej parafii Trójcy Świętej, w której odbywa się ewangelizacja muzułmanów z Iranu, z Afganistanu. Ewangelizacja.
I jakie są owoce tej ewangelizacji?
Tysiące ochrzczonych. To są owoce, nie tylko ochrzczonych.
Czy ten kościół jest pełny? Czy ta parafia żyje życiem swoim?
Tak, więc ponieważ nie chciałem odpowiadać na tego typu pytania z teorii albo mówiąc, a widziałem w internecie, a czytałem, pojechałem tam i zobaczyłem. Kiedy byłem tam raz i drugi, kościół był pełny, był pełen ochrzczonych młodych ludzi, którzy z wielką radością i z wielką mocą celebrowali chrześcijaństwo. A to byli ludzie pochodzący z Afganistanu, pochodzący z Iranu, nawet wygląd twarzy czy postać od razu sygnalizowali, o, oni są z Azji Środkowej, twarze pełne radości, pełne mocy.
To tak a propos ewangelizacji i tego wezwania idźcie. Ksiądz biskup Andrzej Siemieniewski, ordynariusz legnicki, członek zespołu do spraw kontaktów z Polską Radą Ekumeniczną. Księże biskupie, bardzo dziękuję i zapraszamy do nas częściej. Jak tak księdzu biskupowi radio się spodobało i katedra warszawsko-praska.
Katedra wspaniała, pogoda zachęcająca, radio znakomite.
Wyśmienita, tak. Bardzo dziękujemy.